Kate Walker, Kate Walker.
Oskarze, co się dzieje? Dlaczego pociąg się zatrzymał? Gdzie jesteśmy?
Znowu rozkręciły się sprężyny pociągu, Kate Walker. Jeśli chodzi o pytanie odnoszące się do naszego geograficznego położenia, nie mam bladego pojęcia.
Więc lepiej poszukajmy maszyny nakręcającej, mój drogi Oskarze. Mam nadzieję, że jest tu jakaś.
Tutejsze powietrze jest tak zanieczyszczone, że nie powinienem ryzykować opuszczania lokomotywy. Moje styki skorodowałyby bezpowrotnie.
Oczywiście, zobaczymy. Dobrze, spójrzmy na to z pozytywnej strony. Muszę rozprostować kości.
Coś nie tak, Kate Walker? Czy jest ci niewygodnie? Czy wyposażenie dla pasażerów pociągu jest niskiego standardu? Natychmiast przyniosę ci urzędowy formularz skarg i zażaleń.
Nie, Oskarze. Wszystko jest w porządku. Spacerek dobrze mi zrobi, to wszystko. Ojej, tu naprawdę jest posępnie. Ciekawe, gdzie do licha znajdę tu maszynę nakręcającą.
Mam do ciebie pełne zaufanie, Kate Walker. Jesteś przecież odważną i pomysłową kobietą.
Hipokryta! Oskarze, nie mógłbyś choć ten jeden raz się wysilić? Gdybyśmy razem poszukali maszyny nakręcającej, to we dwójkę byłoby szybciej.
Masz rację, jeśli chodzi o prawdopodobieństwo, Kate Walker, ale wysokie stężenie wyziewów metali ciężkich, które zatruwają atmosferę, może spowodować spustoszenie w moich trybach.
Miejmy nadzieję, że Hans Vorarlberg kiedyś tu mieszkał. Może przewidział dla swoich lokomotyw nieplanowany przystanek i umieścił gdzieś maszynę nakręcającą. W przeciwnym razie dalsza podróż stoi pod znakiem zapytania.
Nie zapominaj, że Hans Vorarlberg to geniusz w prawdziwym znaczeniu tego słowa.
Ale czy to geniusz ze zmysłem planowania naprzód?
Przekonamy się o tym, gdy znajdziemy maszynę nakręcającą.
Mój Boże, Oskarze, cóż bym zrobiła bez ciebie? Cały czas się zatrzymujemy. Czy kiedykolwiek dotrzemy do kresu podróży?
Po prostu nakręć pociąg i możemy natychmiast wyruszać.
Chcesz, to masz. Do zobaczenia, Oskarze.
Będę tu czekał, Kate Walker.
Jeśli to ma zadziałać, potrzeba czegoś jeszcze. Hej, wy tam!
Mój Boże, Oskarze! Oskarze! Mów do mnie!
Mm? Mm. Mm?
Wszystko w porządku?
To jest absolutnie niedopuszczalne, nie do przyjęcia i, i nieopisane. Zos, zos, zostałem zaatakowany.
Co masz na myśli, że zostałeś zaatakowany?
Moje ręce, nie mam już ich, zostały skradzione.
Mój Boże, nie masz rąk. Ale kto to zrobił? Co tu się dzieje?
Jednej rzeczy możemy być pewni, Kate Walker. Ta haniebna zbrodnia została popełniona przez barbarzyńcę, zepsute indywiduum, którego zachowanie pozbawione jest finezji.
Czy przyjrzałeś się napastnikowi? Powiedz dokładnie, jak to się zdarzyło.
Stałem tutaj, polerując mój metalowy mechanizm. Pomyślałem sobie, że przez ten pył w powietrzu dobrze byłoby...
Oskarze!
Byłem bardzo zajęty, gdy nagle poczułem dwie silne ręce chwytające mnie z tyłu i związujące mnie, zanim mogłem zdążyć się obronić. Chciałem krzyczeć, ale napastnik zakneblował mnie tak, że nie mogłem wydać z siebie żadnego dźwięku. Potem pozbawił mnie rąk za pomocą przerażających szczypcy. To było straszne.
Wierzę ci, mój biedny Oskarze. Ale czy go widziałeś?
To był prawdziwy barbarzyńca, mówię ci. Miał nabiegłe krwią oczy, stalowe zęby i brązową łuskowatą skórę. I wydzielał cuchnące zapachy. To był potwór, Kate Walker, prawdziwy potwór. A miał też... Mm, broń.
Oskarze, proszę, uspokój się. Wszystko będzie w porządku. Po co do diabła potrzebne mu są ręce automatu?
Sam się o to pytam, ale moje ręce to dwa technologiczne cudeńka. Proszę, obiecaj mi, że przyniesiesz je nietknięte jak najszybciej. Jestem do nich bardzo przywiązany, Kate Walker.
Byłeś do nich przywiązany, Oskarze. Tak jak mówiłeś. Jestem odważną i pomysłową kobietą.
Dziękuję, Kate Walker, ale poza tym proszę cię, uważaj na siebie.
O to się nie martw, Oskarze.
Dobrze, Oskarze. Chodźmy znaleźć tego ręcznego bandytę. Tym razem to nie będzie dla nas drobnostką.
Kate Walker, proszę nie myśl, że ten problem mnie nie niepokoi, ale jeśli nie masz nic przeciwko temu, wolałbym zostać tutaj, by być po bezpiecznej stronie. Poza tym maszynista nigdy nie porzuca swojego pociągu.
Tak, pewnie. Kolejny dobry powód, by nie podać pomocnej, to znaczy, by mi nie pomóc.
Kate Walker, nawet automat zasługuje na odrobinę współczucia. Właśnie zostałem brutalnie napadnięty. O, chyba nadchodzi jeden z moich spazmów. Stoję na krawędzi załamania mechanicznego.
Dobrze, odpocznij sobie, Oskarze. Bez rąk i tak na niewiele się przydasz. Dobrze, skończyłam. Uważaj na siebie, Oskarze.
Powodzenia, Kate Walker, i nie zapomnij o mnie.
Mój drogi bracie, cóż za radość ogarnęła mnie, gdy otrzymałam od ciebie wieści po tak długim czasie milczenia podczas lat wojny. Więc pracujesz teraz dla Rosjan. Słyszeliśmy tutaj wiele oburzających historii o nich. Najważniejsze jednak, że jesteś cały i zdrowy. Gdy pomyślę o tej ohydnej fabryce, robi mi się słabo. Cieszę się, że uznano twój talent i że twoje nowe automaty zajmują miejsce robotników wykonujących manualne prace. Dumna jestem, że automaty Vorarlbergów przyczyniają się do poprawy życia innych ludzi. U nas w Valadilajne leczymy rany po latach wojny. Niektórzy ludzie powracają, inni nie. Powoli wraca życie w miasteczku, ale trzeba jeszcze czasu. Z wyrazami miłości, Anna.